Panie ministrze, mamy finał kampanii wyborczej. Co chciałby pan powiedzieć, z jakim przekazem wystąpić do tych wszystkich osób, które brały w tej kampanii udział, a także tych, które będą głosować w niedzielę?
Chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za setki, jeśli nie tysiące spotkań, rozmów, za pozytywną energię, która nas niesie do tego, aby nadal pracować dla Polski, dla subregionu wałbrzyskiego, dla przepięknej Świdnicy, dla wszystkich miejscowości naszego okręgu wyborczego. Chciałbym również bardzo serdecznie poprosić o głos na listę Prawo i Sprawiedliwość, na moją osobę, pozycja numer 4. Drodzy Państwo, przez ostatnią kadencję, ale myślę, że także przez całe 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości dokonaliśmy ogromnego postępu w rozwoju naszego kraju. To gigantyczne środki finansowe, które zostały skierowane do naszych samorządów na inwestycje, ale także na politykę socjalną, politykę społeczną, także na politykę godności. Dzisiaj Polska liczy się na świecie. Wszędzie, gdzie jestem, w podróżach służbowych, słyszę słowa pochwały, słowa docenienia polityki rządu polskiego, rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego. Jesteśmy państwem bezpiecznym, jesteśmy państwem, które też daje przykład innym krajom Europy Środkowo-Wschodniej. Liczę na państwa głos. Myślę, że razem możemy nadal zbudować dobrą jakość, dobre życie dla mieszkańców całego kraju, ale szczególnie dla naszej małej ojczyzny, dla subregionu wałbrzyskiego. Polecam też Państwu obecność i udział w referendum 15 października. To niesłychanie ważne. Nie słuchajcie Państwo tych, którzy mówią, że nie należy głosować w referendum. Nic bardziej mylnego. To święto demokracji. Wyraźmy nasze zdanie, nawet jeśli ktoś chce zagłosować w inny sposób, ale głosowanie w referendum to nasz obowiązek. Ojczyzna to wspólny, zbiorowy obowiązek. A jak mówił marszałek Józef Piłsudski, albo Polska będzie wielka, albo nie będzie jej wcale. Uczyńmy wszystko, aby Polska była wielka, zamożna, dostatnia, bezpieczna i niepodległa. Do zobaczenia na wyborach. Pozycja numer 4, Ireneusz Zyska.